Myślę, że bieganie daje takie poczucie wolności. No to jest może trochę zbyt duże słowo, ale takie coś, że biegniesz i zostawiasz wszystko za sobą. W sensie tego nie masz na siłowni, no nie masz tego na fitnessie. W pływaniu też jakby trochę jest, ale to by nie mogło być w basenie, tylko bardziej w jeziorze albo w morzu. Wtedy to też można osiągnąć, tak nurkujesz i płyniesz, po prostu znikasz, jakby cię nie było. Wtedy zaczynam czuć, że mogę więcej, że mogę szybciej, że mogę mocniej, jakbym była uwięziona w takiej, wiesz, takiej gęstej cieczy i z trudem mogę się poruszać i wszystko jest takie spowolnione i nagle przezwyciężam to i płynę, biegnę i lecę, jakbym rzucała kotwicę, czuję się taka wolna.
Dziękujemy bardzo. Kandydatka numer 1 opowiedziała nam o sobie. Bardzo to było wzniosłe. A teraz kandydat numer 2 w programie Droga po PIT 39. Ostatnia kopia.
Ja bym bardzo chciała dostać ten PIT, bo jak się nie rozliczę, to mi firma upadnie.
No ja przyszłam po PIT 38 i teraz widzę, że stanęłam w złej kolejce, ale w sumie jak już tu jestem, to mogę wziąć. A co na to nasi jurorzy?
No wiesz, ja bym wziął tą dziewczynę numer 1, bo czuję od niej taką energię po prostu. Mariusz, czyś ty oszalał? Przestań, przecież ta dziewczyna nie ma w sobie w ogóle ducha walki. Jesteś z terapii, prawda? No tak. No widzisz, o czym my w ogóle rozmawiamy. Weź dziewczynę numer 2. No właśnie, bo mi zależy, bo ja mam firmę.
A przepraszam, pani numer 3 zależy czy nie? Bo ja się w sumie pogubiłem.
Mi zależy na picie 38. No to ja wybieram ją, ona ma szansę jeszcze coś zmienić w swoim życiu. Ona jest otwarta na świat, stanęła do złej kolejki, a i tak walczy. Widzisz to teraz, co? Czyli co, Mariusz, czyli pani numer 3, tak?
No dobrze, no niech będzie, wybieramy panią numer 3 w takim razie.
Klap, klask, klap, klask, klap, klask. Jak to firmę założyłaś? Klap, klask, klap, klap, klask.